Drużynowych Młodzieżowych Mistrzostwach Polski, a także w Młodzieżowych Mistrzostwach Polski Par Klubowych. Mecz będzie zapewne bardzo interesujący. Zapraszamy do obejrzenia. Za chwileczkę prezentacja zawodników, a potem kilka wywiadów. Oto bohaterowie dzisiejszych zawodów. Zespół Apatora Toruń przeprowadził kierownik tej drużyny, były zawodnik pan Jerzy Kniaź. W tle, jak zwykle, widzimy dziewczęta z zespołu Magic Girls, zawsze uśmiechnięte. Z numerem pierwszym najbardziej utytułowany zawodnik toruńskiego zespołu, Szwed Per Jonsson. Z numerem drugim Sławomir Derdziński. Z numerem trzecim Mirosław Kowalik. Z numerem czwartym drugi Szwed toruńskiego zespołu Peter Nalin. Z numerem piątym Robert Sawina. Z numerem szóstym Krzysztof Kuczwalski. Z numerem siódmym Jacek Krzyżaniak. I z numerem ósmym drugi rezerwowy tego zespołu Tomasz Zieliński. Zielonogórski zespół jak zwykle przeprowadził Czesław Czernicki. Z numerem dziewiątym wystąpi Lars Gunnestad. Z numerem dziesiątym Andrzej Zarzecki. Z numerem jedenastym ulubieniec zielonogórskiej publiczności Andrzej Huszcza. Z numerem dwunastym Marek Molka. Z numerem trzynastym piąty zawodnik świata Szwed Jimmy Nielsen. Z numerem czternastym Tomasz Kruk. Z numerem piętnastym chyba najlepszy w Polsce rezerwowy Jarosław Szymkowiak. Oraz z numerem szesnastym drugi rezerwowy zielonogórskiego zespołu Zbigniew Błażejczak.
Polacy w zespole Apatora Toruń. Robert Sawina, największy sukces, pierwsze miejsce w młodzieżowych mistrzostwach par klubowych w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym i dziewięćdziesiątym pierwszym. Krzysztof Kuczwalski, pierwsze miejsce razem z Robertem Sawiną w roku dziewięćdziesiątym. Jacek Krzyżaniak tegoroczny sezon rozpoczął obiecująco, zajmując trzecie miejsce w turnieju Gloria Victis we Wrocławiu. Nawet na początku prowadził w klasyfikacji tęczowego kasku. Dalej jednak nie idzie mu już tak dobrze. Mirosław Kowalik jako jedyny z zawodników Apatora Toruń awansował do finału indywidualnych mistrzostw Polski, gdzie zajął piąte miejsce, oraz Sławomir Derdziński, który zdobył złoty medal razem z Sawiną w młodzieżowych mistrzostwach Polski par klubowych w tym roku w Gorzowie.